Cześć kochani, witam was dzisiaj serdecznie u mnie na kanale w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie odcinek ze zakupów, taki haul zakupowy, zrobimy sobie haul, mini haul zakupowy. Przede wszystkim co chciałam sobie kupić. Chciałam po prostu, zrobimy sobie haul zakupowy z Action, czyli podjedzie, podjechaliśmy sobie już do Action po e, wielkich trudach i znojach, dlatego że jestem w Tarnowie. Także pozdrawiam mieszkańców Tarnowa i musiałam dojechać tutaj, a jechałam pierwszy raz od dawna polskim samochodem, w którym ja prowadziłam, więc to było najgorsze. I miałam nową drogę i nową autostradę, musiałam tu dojechać, także e, było ciężko, było, było, ale dałam radę, także już jesteśmy na miejscu, zaraz sobie właśnie wchodzimy na zakupy, zobaczymy, co nam się uda tutaj wyhaczyć, może znajdziemy coś ciekawego, zobaczymy, jak ten sklep w ogóle wygląda, ponieważ będzie to w sumie mój pierwszy raz w Action. Także zapraszam do oglądania i widzimy się niebawem już w środku. I jeszcze tylko dodam, że jeśli lubicie takie haule zakupowe, lubicie takie, zak- takie właśnie filmy, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, żebym wiedziała, że się Wam to podoba i wtedy będziemy sobie częściej nagrywać, dlatego że wiecie, że ja kocham zakupy i uwielbiam jeździć na zakupy, więc yy, nie ma problemu, że jak będę jechać, żeby Wam to nagrać, także dajcie znać koniecznie, czy Wam się podoba taka tematyka i czy lubicie właśnie taką tematykę filmów. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja i widzimy się już w środku w Action.
Szczerze, musimy mieć maseczkę cały czas, ale wiecie, ja to noszę maseczkę, tak? Natomiast działy, jeśli chodzi o D and Y bądź też tego typu, to są naprawdę mega, mega mocno rozwinięte i znajdziemy tutaj naprawdę wszystko. Także pod tym względem naprawdę można się obłowić i naprawdę w fajnie niskich cenach. Sklep przypomina mi trochę nasz Poundland, trochę nasz Poundstretcher, wiecie, takie wymieszane, jest dużo rzeczy dla dzieci, w sumie najwięcej dla dzieci i jest też dużo rzeczy do domu. Na przykład jeśli chodzi o pościele, to są one z tej samej firmy, co w Poundstretcherze Wielkiej Brytanii, także no mówię, mniej więcej wszystko jest to samo. Ale zawsze coś fajnego można wyhaczyć i znaleźć również jakieś nowości. Mamy też jakieś słodycze, mamy słodycze polskie, mamy słodycze angielskie, niemieckie, a wszyscy wiemy, przynajmniej ja mam takie przekonanie, że słodycze niemieckie są najlepsze. Ja na przykład uwielbiam wszelaką czekoladę niemiecką. Dajcie znać, czy wy też, czy jednak jesteście tradycjonalistami i wolicie polskie produkty. Spróbujemy, co to jest.
I tak, kochani, udało się nam zrobić zakupy. Zapłaciłam w sumie trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Także no, mało, nie, nie mało, dużo, nie dużo. W sumie wiele rzeczy nie kupowałyśmy, kupowałyśmy takie drobiazgi, także jak wrócę do domu, to wam pokażę. Tutaj mam za sobą jeszcze Auchan, do którego się wybieramy i chcę zamówić pizzę sobie, żeby nie jeździć już po Tarnowie. <laughs> Jest to na tyle wygodna, żeby już nie pchać się w centrum, bo już jest ta godzina piątek, że będzie ruch. Także chciałabym właśnie, żeby nam dowieźli ją tutaj na miejsce i ją sobie wtedy zjemy, już w domku dojedziemy. Także mam nadzieję, że się uda tak załatwić. Jeżeli tak, no to oczywiście będę szczęśliwa, jeśli nie, no to trudno. Będę musiała się pchać w centrum Tarnowa i mam nadzieję, że jeszcze wszystko resztę, to co potrzebuję jeszcze na wyjazd, to kupię sobie właśnie tutaj w Auchan i w Rossmannie i że nie będę już musiała jeździć po Tarnowie, po Brzesku i tak dalej. Zobaczymy. I tak udało się nam kupić wszystko, co chciałyśmy. Teraz przyjechałyśmy sobie do, e, na Wałową. Ludzie z Tarnowa będą wiedzieć, da pizzę trzynastkę. Jest to chyba najstarsza pizzernia w Tarnowie, ale mają świetną domową pizzę. Przynajmniej kiedyś tak było, mam nadzieję, że tak dalej będzie. Zaraz sprawdzimy i idziemy jeść. I taki plus, jeśli chodzi o tarnowskie parkingi, pierwszą godzinę macie gratis, właśnie się o tym dowiedziałyśmy, także ciekawie. I co jest jeszcze większym plusem, było dużo miejsc parkingowych, co niestety nieczęsto się zdarza, no ale udało się. A że mam dość długie auto, więc ym, jest to okej, fajne właśnie rozwiązanie, bo naprawdę ja swoje też mam długie, ale powiem wam, i co wam właśnie chciałam powiedzieć, jest mega, mega różnica, jak się jeździ autem po prawej stronie i po lewej stronie kierownicą w Anglii. Znaczy w Polsce, bo normalnie jeżdżę właśnie swoim autem, dzisiaj jeżdżę mojego szwagra autem, ale powiem wam, że Czuję mega, mega różnicę, bo niby to też Honda i Honda, ale jednak zupełnie inaczej. I nawet jak jechałam kawałek właśnie po autostradzie, to mówię do swojej córy, Jezus, nie wiem co z ręką zrobić, bo wiecie, zawsze to prawą ręką, a tu jednak lewą, no i jest takie zamieszanie troszkę, ale już jest ok, przyzwyczaiłam się, także idziemy jeść, a później pokażę wam, co kupiłam. Bo jeszcze w Auchan jest tam T M X Tilia, jakoś tak, sklep i kupiłam sobie piękną sukienkę za trzydzieści dziewięć złotych, w ogóle mają mega wyprzedaże i kupiłam sobie też stopki, także to wszystko wam pokażę. Byłam też w aptece, kupiłam sobie właśnie kremy na przebarwienia, maści, także będziemy w tym kierunku również działać, także wszystko wam to pokażę w domu, a teraz idziemy coś zjeść. Natalka, blondynka, wiecie co, dawno nie jeździłam autem, który ma pilot zepsuty od e, otwierania i nie mogę go otworzyć i zamknąć z, z pilota, więc za każdym razem odchodzę kawałek od auta, chcę go zamknąć, okazuje się, że nie mogę, więc moje dziecko biedne lata za mną, ale jest na szczęście na tyle cierpliwa i wyrozumia, że to dla mnie robi, bo tak to naprawdę masakra. A teraz idziemy, mamy piękną pogodę, piękne słoneczko, jest rewelacyjnie, także idziemy. No jak widzicie, niebo jest całkiem bezchmurne, idziemy właśnie koło nie wiem czego, bo Tarnowa tak się kiedyś po nim jeździłam, chodziłam, teraz już nie bardzo, ale jest w każdym bądź razie pięknie, przyjemnie, także idziemy na spacer. A wzięłaś ten bilet, wyciągłaś?
Co?
Wzięłaś ten bilet, wyciągłaś? Przyjechałam na parking do galerii, tej mniejszej galerii w Tarnowie, czyli Galerii Tarnowia i idziemy sobie zobaczyć coś ciekawego w sklepach i czy uda nam się coś kupić, czy też nie, także zobaczymy, co jest. Jeśli będzie coś ciekawego, to sobie coś kupimy, jak nie, no to trudno. Pojedziemy już na zakupy w Anglii. Chociaż chciałabym sobie kupić jakieś spodnie i ja bardzo lubię spodnie ze Stradivariusa i może uda nam się coś kupić, zobaczymy. A my już, kochane, kochani, najedzone i idziemy do galerii. Jesteśmy w Galerii Tarnowia na parkingu i idziemy sobie zobaczyć coś ciekawego w sklepach. Także zobaczymy, co nam się uda kupić, czy będą jakieś promocje. Wszystko Wam będę relacjonować oczywiście. I jesteśmy właśnie w Sinsaju, mamy mega, mega promocje. Są na przykład bluzki za dziewięć złotych, za siedem. Mamy jakieś za dziewięć dziewięćdziesiąt jeszcze z krótkim, z długim rękawem, takie golfiki. One są mega cienkie, ale to są takie, wiecie, basiki. I cenę mamy tutaj dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także coś na pewno uda się Wam wybrać, jak będziecie tylko szukać.
I tak, kochani, wróciłam do domu w końcu po ośmiu godzinach zakupów. Byliśmy w Action, byliśmy w galerii. Myślę, że pokażę wam, co kupiłam w Action i w Rossmannie, a dzisiaj jeszcze a osobny odcinek wam nagram z haulu zakupowego, jeśli chodzi o ciuchy, bo trochę udało nam się złowić na promocji, ponieważ faktycznie są bardzo duże przeceny i bardzo duże promocji. Można kupić fajne spodnie w Sinsayu, naprawdę w, w niedrogo, od ceny zaczynały się w sumie od dziewiętnastu złotych i maksymalnie do sześćdziesięciu dziewięciu chyba, także nieźle. Kupiłam sobie też właśnie leki. Także troszkę udało nam się zrobić zakupów. Oczywiście wydać też nam się udało troszkę więcej niż mieliśmy zaplanowane, no ale wiecie, to tak przeważnie właśnie zawsze wygląda, ale to nic. Teraz już możemy zacząć spokojnie piątek i weekend i dogram wam tylko właśnie, co kupiłam. I kochani, witam się z wami w kolejnym dniu, ponieważ wczoraj już e, po prostu usnęłam, szukałam testów na wyjazd, w ogóle to też jest masakra. Ale dzisiaj wam już pokażę właśnie, co udało nam się wczoraj kupić w Action oraz w Rossmannie, a tak jak mówię, ciuchy nagram wam osobny film razem z Mirzem. Tutaj mamy właśnie siatkę Sinsaya i resztę sklepów, także zaczynamy. Zacznijmy od Action. Action w Action wydałam łącznie trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Gdzieś tu mam paragon, później go może znajdziemy. I tak, zacznę od tego, że kupiłam sobie ramki właśnie w, do Anglii, do salonu. I to będą właśnie takie biało-srebrne i one były po pięć pięćdziesiąt jeden. Mamy cztery, jeśli chodzi o formę, to jest A cztery. Także fajna cena, ponieważ ja sobie w Ikei kupowałam w Anglii i za jedną płaciłam jedenaście funtów, czyli ponad pięćdziesiąt złotych, a tutaj mamy za piątkę, także super deal. Mamy obraz Marilyn Monroe i on też będzie właśnie albo do salonu, albo do mojej sypialni. I on kosztował szesnaście dziewięćdziesiąt oraz dwadzieścia dwa złote, taka większa ramka i ona tutaj ma już napis, ale możemy sobie oczywiście zmieniać i jak wiecie, mam w sypialni właśnie kilka takich, więc są różne. I ostatnim obrazem, który się kupiłam, który też zawiśnie w moim salonie, jest taki piękny obrazek właśnie z kamieniami, także idealna tematyka. Jest on na tyle duży, że nie mieści mi się praktycznie w kadr. I on jest podświetlany tutaj na L E D, także fajnie będzie wyglądał. I on jest na baterię, także spoko. I kosztował tylko dwadzieścia dwa złote.
A kolejną rzeczą, którą kupiłam, to są wieszaki, ponieważ wiecie, ja na przykład w Anglii kupiłam sobie dwieście wieszaków w takim pudle i mam je. W tym domu zawsze giną wieszaki, zawsze ich brakuje, to chyba w każdym <laughs> polskim domu. Także kupiłam właśnie dla swojej córki dziesięć wieszaków takich welurowych, na których mogą wisieć sukienki, one się fajnie trzymają. Ja właśnie mam wszystkie takie w domu, fajne są, bo się nic z nich nie zsuwa, bo one nie są śliskie. Oraz dziesięć takich zwykłych plastikowych. Te są po sześć złotych, te są po osiem, także naprawdę też mają właśnie fajną cenę. Kto mi tutaj coś przesuwa?
Nie zapaliło. Nie zapaliło.
A ciocia nie potrzebuje paliwa.
Ja muszę.
A ja mam auto zatankowane.
Ej, ja mam oglądać. A ja mam oglądać.
Po krótkiej przerwie technicznej wracam dalej. Może nam się uda. E, mamy naczynie żaroodporne za piętnaście złotych i też bardzo fajne. A ostatnio niestety moje dwa naczynia wylądowały w koszu, jak robiłam zapiekankę. Mamy również świetny zestaw i on był za osiem złotych. I to jest zestaw taki podróżny do pielęgnacji twarzy. I mamy tutaj chusteczki czyszczące, mamy peeling, mamy krem, krem do rąk, mamy maskę, mamy serum, żel pod prysznic, body lotion, szampon z odżywką, także naprawdę fajny zestaw. I jak będziemy jechać sobie gdzieś na wycieczkę, to można sobie właśnie taki zestaw wziąć, żeby nie brać całości, a jedziemy gdzieś na przykład na tylko dwa albo trzy dni. Tam w tle możecie słyszeć moją rodzicielkę, ale no niestety nie udało mi się ich przymknąć na trzy minuty. <laughs> I muszą cały czas gadać, jak to baby nie nagadane. Kolejną rzeczą, jaką mamy, to jest właśnie taki lisek do ogródka dla mojej mamy z podpisem Garden Mom. I właśnie już został przechwilony.
Nie, znalazłeś go.
Znalazłam liśka.
Dziękuję.
Proszę.
On jest buzę?
Tak duży. Mamy oczywiście terminarz, ponieważ e, nie wiem dlaczego, ale to już któryś rok z rzędu kupuję sobie terminarz w połowie roku do pracy i to jest taki zwykły kalendarz właśnie na pół roku z jakimiś tam sentencjami i tak dalej. A wiecie, że no ja muszę wszystko gdzieś sobie zapisywać. Taki terminarz w Action kosztuje tylko piętnaście złotych, więc też naprawdę świetna cena. Kolejną rzeczą to mamy maseczki do twarzy na siedem dni tygodnia. Jest tu siedem maseczek i od poniedziałku do y, niedzieli będziemy sobie na przykład testować. Także jeśli chcecie taki filmik z testem takich właśnie maseczek z Action, jak one działają, to dajcie koniecznie znać. To oczywiście Wam to będę nagrywać. Mamy dużo właśnie takich maseczek do twarzy, takich pierdółek.
Mamy kabel U S B z wejściem C, ponieważ no, to jest taki najbardziej standardowy i on kosztował osiem złotych, więc też sobie wzięłam. Olejek do dyfuzora i on jest o zapachu Paradise, a po prostu w tej alejce tak pięknie pachniało, że nie mogłam przejść obojętnie i sobie nie wziąć. Mamy również maszynkę do golenia pięciooszczową za cztery czterdzieści cztery i jest to e, taka e, podróżna właśnie mała maszynka do golenia.
Co masz?
To jest dla cioci, kochanie.
Co?
Maszynka.
Tam?
Tam.
Tam?
Kolejne maseczki. Maseczek tutaj jest dużo, bo i maseczki będziemy sobie testować. Mam również taki terminarz. <laughs> Księżniczko, kochana. A na przykład promocję macie w Biedronce, to jest news od mojej siostry za sześć osiemdziesiąt białe winogrono, także jak macie ochotę na białe winogrono, to zapraszam do Biedronki. Poleca Kamila. Mamy terminarz, to jest zwykły taki notatnik z...
Co sobie ma dać? Co sobie ma dać?
I tutaj możemy sobie dać nic, kochanie.
Co sobie ma dać? Zrobię sobie sama masika.
Mhm.
Tom.
Mhm.
Potrzebuję na chwilę.
Potrzebujesz ją na chwilę? Proszę. I tutaj wpisujemy sobie u góry tylko datę. Mamy również pięć długopisów, trzy niebieskie, jeden czerwony, jeden czarny za trzy złote. Także też fajne. Kolejne maseczki. Maseczki ogólnie w Action były bardzo tanie, były po dwa złote, także naprawdę się mega opłaca. Mamy maseczkę również oczyszczającą, e, bąbelkową, też za cztery czterdzieści cztery, także fajna cena. Bardziej prowizoryczne rzeczy typu tampony po siedem złotych, też super cena. Pepsi, ale to miałam wypić po drodze, niestety schowam do bagażnika.
Za mała z bibi.
Mamy również serum do twarzy rozjaśniające z kwasami, ono ma oczyszczać za czternaście złotych, także też bardzo fajna cena. Ampułki przeciw wypadaniu włosów dla mężczyzn, jak i dla kobiet i one były, tu jest cztery, pięć ampułek, siedem mililitrów po trzy złote, także też bardzo fajna cena. Mamy również sticky dla psa czyszczące jamę ustną i w ogóle właśnie jedzenie takie dla psów, e, dla kotów jest w Action bardzo, bardzo tanie, także takie rzeczy też tam możecie znaleźć i sobie kupić. Kolejną rzeczą mało przydatną, ale fajny bajer, po prostu kostki wielokrotnego użytku, one są po trzy złote w Action.
Wosk do włosów za siedem złotych. I tutaj mamy właśnie cały paragon, także możecie sobie zobaczyć. Zrobię, wrzucę Wam po prostu zdjęcie, żebyście sobie mogli zobaczyć ceny, jakie są. Drugie właśnie takie do włosów. Mamy też y, taką deskę za siedem siedemdziesiąt siedem i do niej mamy trzy świeczki. Ja sobie właśnie to też wzięłam do salonu. Te świeczki też były po sześć złotych. Duża i po cztery mała. I na przykład może sobie nam to tak stać łącznie z taką deseczką. Fajnie to wygląda. I jest po prostu tak bardziej przytulnie. Korektor, który bardzo był polecany przez Was, także też y, fajna rzecz, Max and More korektor. Będę go oczywiście testować. Kolejne maseczki, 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 dlatego że mówię, no i tampony. Dlatego, że tak jak mówię, ja y, maseczek, wiecie, używam dużo, lubię testować nowości, także na pewno się nie zmarnują i przydadzą. Jeśli chodzi o Rossmanna, to później byłyśmy właśnie w galerii i był tam Rossmann. I wziąłem sobie domowe pedicure i zabieg regenerująco-kojący do stóp i też świetne one są te z Perfekty, także też Wam mogę je polecić. dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego, maska do włosów z Biowaxu, ona świetnie działa, ona jest super też dla osób po chemioterapii, mają fajne właśnie składy. Żele pod prysznic te z Isany są naprawdę bardzo fajne i teraz jest letnia edycja i one po prostu pięknie pachną. Standardowo zapas Elmexów, bo wiecie, no to jest jedyna pasta, której używam, więc y, muszę mieć jej zapas. Krem y, antytrądzikowy normalizujący do twarzy z A A. Będę go sobie właśnie testować. Z Flafa mleczko do twarzy z, mm, ono jest z malinami, rozświetlająco, regenerujące. Maszynki. I coś, co ja po prostu kocham, woda Oshi Beauty jest po prostu rewelacyjna i zawsze jak jestem w Anglii, to szukam jej, ale niestety rzadko się zdarza. Chociaż czasami zdarzają się one właśnie w polskim sklepie. Jak wiecie, gdzie mogę je kupić w większych ilościach, to dajcie znać. Isana kolejny żel pod prysznic, on też jest po prostu piękny. To jest właśnie edycja taka, wiecie, letnia i one mają naprawdę bardzo ładny, intensywny zapach. Korektor dwa w jednym, kryjąco rozświetlający z Evelina i też go sobie będziemy testować. Jest on y, oznaczony jako najlepszy produkt beauty roku, także spoko. Guma do stylizacji włosów z Joanny, bo teraz widzicie, no muszę coś robić z włosami. Kolejny Elmex.
Dla wszystkich, którzy wiedzą, że jestem uzależniona od zapachów, to właśnie kolejne dwa Adidasy. I one są teraz na promocji w Rossmannie za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze z Rossmanna co Wam mogę polecić, to te Isana Med żele właśnie też pod prysznic, bądź też do kąpania możecie sobie do wanny wlać i one świetnie działają na skórę, jak macie właśnie atopowe zapalenie skóry. No i ich też musiałam sobie zrobić oczywiście zapas. Peeling enzymatyczny też z A i on też bardzo fajnie działa, on jest owocowy i fajnie właśnie działa na naszą skórę. Śmietankę do ciała z Flafa y, antycelulitową o zapachu mandarynki. Ona pięknie pachnie i fajnie się sprawdza. I jeszcze tutaj mam y, standardowo korektor z Wibo oraz olejek do włosów BioSilk. One też są po prostu tanie, a bardzo fajnie się sprawdzają do włosów. Także to wszystko na dzisiaj, kochani. Jeśli filmik Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i co? Widzimy się niebawem w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Całuję buziaki.